Jesus remained silent.
Gdy Jezus milczał nadal, Herod próbował sprowokować go, by powiedział coś obciążającego.
Herod continued to provoke Jesus into saying something that would incriminate himself, but he never uttered a word.
Więzień nie wyrzekł jednak ani słowa.
While Herod found Jesus' silence entertaining, it infuriated the high priest, Caiaphas.
Jego milczenie bawiło Heroda, rozwścieczyło jednak kapłana Kajfasza.
This man is guilty of blasphemy and should be put to death.
Człowiek ten winien jest bluźnierstwa i powinien umrzeć.
It is your duty.
To twój obowiązek.
Don't speak to me of duty, and do not suppose to know my mind.
Nie wyznaczaj mi obowiązków. I nie sądź, że znasz me zamysły.
This man has nothing to say to me.
Ten człowiek nie ma nic do powiedzenia, zabierzcie go.
Take him away. But nothing.
Wynoście się wszyscy.
Out! All of you!
So the Sanhedrin had no choice to take Jesus back to Pilate, as their own religious laws prevented them from putting a man to death themselves.
Nie mając innego wyboru, Sanhedryn odprowadził Jezusa do Piłata, ponieważ ich prawo religijne zabraniało im odbierania życia człowiekowi.
Needless to say, Pilate was not pleased to see Jesus again.
Piłat oczywiście nie był z tego zadowolony.
He told the angry mob that he found no fault in Jesus, and since Herod also found him innocent of any crime worthy of death, that he would chastise him and release him.
Wzburzonemu tłumowi rzekł, że nie znajduje u Jezusa winy, a ponieważ także Herod uznał, że nie zasługuje on na śmierć, zostanie po wychłostaniu wypuszczony.
Pilate was anxious to keep the peace, and as he contemplated his next move, his wife came to him and urged him not to have anything to do with Jesus, as she'd been having ominous dreams about him.
Piłatowi zależało jednak na utrzymaniu spokoju, a przyszła do niego żona, prosząc, by porzucił sprawę Jezusa, o którym miała złowieszcze sny.
It was customary for Pilate to release one prisoner each year in honor of his Jewish Passover.
Zgodnie ze zwyczajem z okazji święta Paschy, Piłat wypuszczał na wolność jednego więźnia.
And you would have me release this murderer over this man who has committed no crime?
Wolicie, bym uwolnił mordercę niż niewinnego człowieka? Daj nam Barabasza.
And what would you have me do with the Jesus of Nazareth?
Co mam zrobić z królem żydowskim? Ukrzyżuj go.
When Pilate saw that he could not persuade the crowd, he took a basin of water and washed his hands of the ugly mess to save his own political career.
Piłat, ujrzawszy, że nie zdoła przekonać tłumu, wziął misę z wodą i umył sobie ręce od nieprzyjemnej sprawy mogącej kosztować go karierę.
I am innocent of this man's blood.
Nie jestem winien tej krwi. Wy uważajcie.
See to it.
Krew jego na nas i na dzieci nasze.
So Jesus was sent off to be beaten or scourged, which was the Roman routine before crucifixion.
Jezusa wysłano na biczowanie, zgodnie z rzymską procedurą poprzedzające ukrzyżowanie.
Roman scourging was carried out by a lethal cat-o'-nine tails whip made up of many leather thongs with shards of shattered bones with razor-sharp edges and steel balls tied to them.
Służył do niego śmiercionośny bicz, zwany kotem o 9 ogonach, skręcony z wielu rzemieni inkrustowanych ostrymi jak brzytwa odłamkami kości i stalowymi kulkami.
The steel balls would cause deep bruising in the flesh, and the bone would cut the flesh, so you'd get a combination of bruising and lacerations.
Kulki pozostawiały głębokie sińce, a odłamki kości przecinały skórę. Efektem były jednoczesne rany tłuczone i cięte.
Roman law called for a maximum of 39 lashes, but often the guards would get so worked up, pounding away, that some victims died before they even made it to the cross.
Prawo rzymskie zezwalało tylko na 39 uderzeń. Ale oprawcy często zapamiętywali się w torturach i ofiary czasem nie dożywały nawet do ukrzyżowania.
First of all, the deep bruising and pounding on the rib cage will cause bruising in the lung, which can lead to pleural effusion.
Po pierwsze, ciosy na klatkę piersiową powodują zasinienie płuc, co może wywołać wysięg do opłucnej.
The other more important and immediate thing that happens with the scourging, with the lacerations, basically the flesh gets shredded by the whip.
Ale najważniejszym i bezpośrednim efektem biczowania jest poszarpanie skóry, wywołujące obfite krwawienie.
As a result, there's profuse bleeding.
An average healthy adult man of around 180 pounds has 10 to 12 pints of blood in him.
Przeciętny, zdrowy, dorosły mężczyzna ważący około 90 kg ma od 5 do 6 litrów krwi.
The amount of blood loss Jesus suffered during the scourging would have been between 3 and 5 pints.
Podczas biczowania Jezus stracił na pewno od 1,5 do 2,5 litra.
So that would cause him to have a drop in his blood pressure, which would mean that when he would be standing up, he would tend to pass out.
To spowodowało spadek ciśnienia krwi, więc stojąc mógł z łatwością tracić przytomność.
That's called hypotension due to blood loss.
To niedociśnienie wywołane utratą krwi nazywane jest też szokiem hiperwolemicznym lub naczyniowo-sercowym.
It's also called hypovolemic shock or cardiovascular shock. Also, the kidneys would stop putting out urine. It would be recovering all the kidneys could to maintain the blood volume.
Nerki przestają produkować mocz, oszczędzając wodę do produkcji krwi.
And so would have the immediate sensation of thirst.
Pojawia się natychmiast pragnienie, co wyjaśnia, dlaczego Jezus na krzyżu prosił o wodę.
So this also explains why he said when he was on the cross, "I thirst."
After they had stripped and beaten him, the soldiers placed a crown of thorns upon Jesus' head to mock him.
Po odarciu go z szat i pobiciu żołnierze z drwiną włożyli mu na głowę koronę cierniową.
Were you there when they crucified my Lord?
Then they led him up the hill to Calvary, pushing and kicking as he struggled to carry his own cross.
Potem kopiąc i popychając, zawiedli go na Kalwarię. Jezus z trudem wlókł swój krzyż.
This chilling execution site had the foreboding nickname of Golgotha, or Place of the Skull.
To przejmujące miejsce kaźni nosi wiele znaczący przydomek Golgota, czyli miejsce czaszki.
Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they crucified my Lord? Oh, sometimes it causes me to tremble, Tremble, tremble. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they nailed him to the tree? Well, were you there when they nailed him to the tree? Oh, sometimes it causes me to tremble, tremble, tremble.
Forgive them, Father,
Wybacz im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią.
for they know not what they do. God!
Boże mój,
My God!
Boże,
Why have you forsaken me?
czemuś mnie opuścił?
I am thirsty.
Pić.
It is done.
Dokonało się.
Truly, this man.
Zaprawdę człowiek ten był Synem Bożym.
We've all seen Jesus' crucifixion dramatically depicted in paintings and acted out in passion plays and films.
Wszyscy widzieliśmy ukrzyżowanie Jezusa na dramatycznych obrazach, przedstawieniach pasyjnych i filmach.
But what exactly does a crucifixion consist of?
Ale na czym właściwie polega ukrzyżowanie i dlaczego powoduje śmierć?
And how exactly does one die from it? If you can bear the startling and the gruesome details, I think you'll find what our experts have to say very interesting.
Well, when he was taken to the crucifixion site, he would have been going to the crucifixion just carrying the horizontal beam, not the full cross.
Jezus zaniósł na miejsce swej kaźni nie cały krzyż, a jedynie jego poziomą belkę.
Once Jesus reached the top of the hill, he was thrown on the ground and his arms were stretched across the horizontal beam for nailing to the cross.
Na szczycie wzgórza żołnierze rzucili Jezusa na ziemię i rozciągnęli mu ramiona na poprzecznej belce, by je przybić.
Now, the nailing is significant because the Romans had spent many years perfecting this method of crucifixion and execution to greatly increase the amount of pain and suffering, as well as increase the amount of humiliation in the process.
Gwoździe są tu bardzo ważne, gdyż Rzymianie wiele lat doskonalili tę metodę ukrzyżowania, by maksymalnie zwiększyć poziom bólu, cierpienia i upokorzenia.